Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Księga szósta, Zaścianek. Robak z panem sędzią radzą o rzeczy publicznej. Fragment.
Pamiętasz, że Jacek chciał do wojska słać syna, potem w Litwie zostawił, cóż ten za przyczyna? Oto w domu ojczyźnie potrzebniejszy będzie. Słyszałeś pewnie, o czym już gadają wszędzie, o czym ja wiadomostki przynosiłem nieraz. Teraz czas już powiedzieć wszystko, czas już teraz. Ważne rzeczy, mój bracie, wojna tuż nad nami. Wojna o Polskę, bracie, będziem Polakami. Wojna niechybna. Kiedy z poselstwem tajemnym tu biegłem, wojsk forpoczty już stały nad Niemnem. Napoleon już zbiera armię ogromną, jakiej człowiek nie widział i dzieje nie pomną. Obok Francuzów ciągnie polskie wojsko całe, nasz Józef, nasz Dąbrowski, nasze orły białe. Już są w drodze, na pierwszy znak Napoleona przejdą Niemen i... Bracie, ojczyzna wskrzeszona!
Sędzia, słuchając, zwolna okulary składał i wpatrując się mocno w księdza, nic nie gadał. Westchnął głęboko, w oczach łzy się zakręciły. Wreszcie porwał za szyję księdza z całej siły.
Mój robaku, czy to tylko prawda?
Wołając,
Mój robaku, czy to tylko prawda?
powtarzał.
Ileż razy zwodzono, pamiętasz? Gadali, Napoleon już idzie i my już czekali. Gadano, już w koronie, już Prusaka pobił, wkracza do nas, a on co? Pokój w Tylży zrobił. Czy tylko prawda? Czy ty nie zwodzisz sam siebie?
Prawda!
Zawołał robak.
Jak Pan Bóg na niebie.
Błogosławioneż niech będą usta, które to zwiastują.
Rzekł sędzia, wznosząc ręce w górę.
Nie pożałujesz tego poselstwa, robaku, nie pożałuje klasztor. 200 owiec z braku daję na klasztor. Księże, tyś się wczoraj palił do mojego kasztanka i gniadorza chwalił. Dziś zaraz w tym kwaterskim wozie pojadą oba. Dziś proś mnie o co chcesz, co ci się podoba. Nie odmówię, lecz o tym interesie całym z hrabią daj pokój. Skrzywdził mnie, już zapozwałem. Czyż wypada?
Załamał ręce ksiądz zdziwiony, wlepiwszy oczy w sędzię, ruszywszy ramiony.
To gdy Napoleon wolność Litwie niesie, gdy świat drży cały, to ty myślisz o procesie? I jeszcze po tym wszystkim, com tobie powiedział, będziesz spokojnie siedział, ręce założywszy, gdy działać trzeba?